Hej, e, chciałabym Was zaprosić dzisiaj na recenzję filmu Spotlight e, Toma McCarthy'ego. E, filmu, który opowiada o aferze pedofilskiej, pedofilskiej e, i nie chodzi jedynie tutaj o Boston, tak jak zakłamał oczywiście troszeczkę Daily Express. Tutaj chodzi tak naprawdę o cały Kościół katolicki. Ta sprawa molestowania przez księży dzieci w Bostonie to jest jedynie początek tej całej lawiny, która później się wydarzyła. Okej, ale przejdźmy może do samego początku. Więc tak, wszystko rozgrywa się gdzieś mniej więcej piętnaście czternaście lat temu, bo jak to zazwyczaj bywa z filmami dziennikarskimi, one są na faktach. I wtedy właśnie do The Boston Globe przychodzi nowy redaktor naczelny, Mar- Marty Baron, który na dzień dobry wkłada kij w mrowisko, postanawia, postanawia tutaj dać sprawę swoim dziennikarzom śledczym z tego działu Spotlight, czyli w wolnym tłumaczeniu coś, co jest w centrum uwagi, tak, na co są skierowane wszystkie, wszystkie światła. I oni mają zbadać tutaj, e, może nie tyle zbadać, ale jakby bardziej tak nakreślić i rozszerzyć, e, rozszerzyć tą aferę, która miała miejsce. E, wszystko zaczyna się od trzynastu księży, którzy e, nie zostali skazani, tylko gdzieś dalej oddelegowani, tak usunięci.
Okay, good. Thank you. Uh, did everyone read Eileen McNamara's column this weekend?
That's the Geoghegan case?
Yeah. What's the follow on that?
It, it's a column. What kind of follow are you thinking?
Uh, well, apparently this priest molested kids in six different parishes over the last thirty years, and the attorney for the victims, Mister Uh...
Garabedian.
Thanks, Eileen. Mister Garabedian says Cardinal Law found out about it fifteen years ago and did nothing.
Yeah, I think that attorney's a bit of a crank, and the church dismissed the claim.
He said, she said.
Whether Mister Gar...
No i tak zobaczyć, dlaczego tak się dzieje i o co w tym wszystkim e, chodzi. No i wpadają na grubą aferę. To wszystko jest pewna sieć połączeń, e, taki celowy system, e, który, e, którym kieruje nie tylko Kościół, który tutaj zamiata wszystko oczywiście pod dywan, e, ale za tą całą sprawą stoją e, prokurato- prokuratorzy, e, sędziowie, politycy. No to jest, no to trzeba oczywiście nazwać rzeczy po imieniu, to jest po prostu jedna wielka mafia, która tym wszystkim trzęsie. Tylko tak jeszcze może od siebie chciałam powiedzieć, taka refleksja, która mi też naszła po filmie, że oczywiście od groma tych osób pedofilii, tutaj celowo też ich nie nazywam księżmi, to właśnie to są ludzie, którzy, którzy w sposób taki e, no tak, bezczelny, gdzieś w taki chory sposób, specjalnie przenikają w te struktury tak Kościoła katolickiego. I nie mają dużo też wspólnego z powołaniem. Oni po prostu chcą mieć łatwy dostęp tak do dzieci, do dzieci, które często też są z bardzo takich trudnych rodzin. I w to, co oni robią i w jaki sposób też dochodzą do tych, do, do tego, to jest po prostu, to jest tak zatrważające, że to gdzieś w głowie się nie mieści, ale jeszcze jest gorsze właśnie to, dlaczego ludzie, którzy powinni tak naprawdę gdzieś jednak mówić, tak, o całej tej sprawie, mówię tutaj już teraz o, o księżach, dlaczego to wszystko właśnie jest gdzieś spychane na bok. Znaczy jak nie wiadomo, o co chodzi, to oczywiście chodzi o pieniądze, no ale to jest, to jest karygodne. To ja pamiętam, że ja po prostu po filmie się popłakałam, bo ja mnie gdzieś po, ja nienawidzę niesprawiedliwości i a, a tutaj po prostu na każdym kroku jest, jest to pokazane i ja nie, no nie jestem w stanie z takimi e, rzeczami się pogodzić i to, to jest po prostu niewyobrażalna tragedia, która dzieje się tak naprawdę każdego dnia, bo to, że to, to zostało zakończone, to oczywiście to jest nieprawda, to jedynie dzięki, dzięki takim dziennikarzom, którzy zresztą też dostali nagrodę Pulitzera za to. My dzisiaj możemy o tym też dowiedzieć się więcej. No i teraz tylko pytanie, kiedy, kiedy Polska, tak, doczeka się takiego własnego Spotlighta, no a byłoby tutaj o czym mówić, to już nawet nie chodzi o tą aferę pedofilską, tak, tylko wszyscy domyślamy się yy, <laughs> o, o co chodzi. No dobra, ale jeszcze odnośnie, odnośnie właśnie filmu. I oni wpadają na tą całą aferę. No i tak, to wszystko oczywiście przerasta ich. No i najważniejsze jest to, czy w ogóle ten artykuł ujrzy światło dzienne, więc film, który, który jest gdzieś, gdzieś w zarysach, miałby być thrillerem, tak, filmem akcji. Tutaj akcji nie mamy tak naprawdę żadnej, może tylko przebiegnięcie Ruffalo przez ulicę <laughs> daje nam jakiś dynamizm w tym filmie. Wszystko jednak odbywa się ta, w ciasnych pomieszczeniach, jest dużo monologu, no ale to tempo jest tak wartkie, że trzeba rzeczywiście cały czas być na bieżąco ze wszystkim, żeby połapać się w tej całej historii. I McCarthy, oprócz tego, że to jedynie tak jest też pewną bazą, tak? Bo myślę, że gdyby inna afera była też w ten sposób nagłośniona, on by po prostu się wziął też za coś innego, a że akurat to jest afera w kościele, w kościele katolickim, bo niektórzy zarzucają, że to właśnie dzięki temu dostał Oscara, to myślę, że to jest też przesadzone. On dostał po prostu Oscara za naprawdę świetny film, a nie za to, że opowiedział akurat o tej aferze, bo tak jak właśnie mówię, gdyby to była też inna nagłośniona bardziej afera, to myślę, że też by tutaj nie zawahał się o tym powiedzieć. I właśnie, bo ta afera też tutaj świetnie pokazuje, już chyba troszeczkę odchodzący do lamusa tą pracę tych dziennikarzy śledczych, którzy na jeden artykuł poświęcają tak naprawdę od groma czasu, wiele miesięcy. Nie widzimy, w tej filmie nie ma przedstawionego ich życia prywatnego. Gdzieś możemy jedynie z rozmów dowiedzieć się, że któryś jest żonaty, któryś jest samotny, inna mieszka z babcią, tak? Więc to gdzieś jest tylko tak, tutaj ten dialog jest tak po bokach dopowiedziany, a cała tutaj historia, którą wyrzuca nam tak na, na sam przód, to jest, to jest ten właśnie temat, ale i pokazana, pokazana właśnie ta praca dziennikarza, ten etos dziennikarstwa tego śledczego, troszeczkę tak jakby z zamierzchłych czasów, bo tutaj mimo, że film, że historia jest gdzieś tak sprzed piętnastu lat, to ogląda się to jak, nie wiem, jak, jak jakąś historię z jeszcze sprzed czasów tutaj właśnie tej ery internetowej. Oni długimi godzinami siedzą nad książkami, nad kronikami, chodzą po ludziach, wydzwaniają. I ja faktycznie gdzieś troszeczkę sobie zamarzyłam, że to by była fajna praca, tak rzeczywiście gdzieś siedzieć w tym wszystkim i i dochodzić tej prawdy, bo e, jednak ten dziennikarz jest tak jak, tak jak detektyw, jak policjant, który węszy i jest wciąż na tropie e, nowej afery, więc e, faktycznie podszedł tutaj McCarthy do tego e, z pasją i właśnie za to jest e, Oscar, ale też e, myślę też za to, że e, troszeczkę tutaj nawiązuje jednak do, do tego kina, on troszeczkę stylizuje się tutaj na, na filmach z lat siedemdziesiątych. Przypomnijcie sobie wszystkich ludzi prezydenta Pakuły z Robertem Redfordem i, i Dustinem Hoffmanem. I faktycznie gdzieś od razu mi na myśl nasuwa się ten obraz, mimo, mimo że jest to właśnie kino takie dziennikarskie, zaangażowane, to ogląda się jak, jak rasowe kino akcji, więc jeżeli jesteście fanami kina lat siedemdziesiątych, kina lat siedemdziesiątych, czyli chyba najlepszego okresu dla kina amerykańskiego, to ja Was zachęcam. Zachęcam Was też ze względu na wybitne aktorstwo Michael Keaton, John Slattery, Liev Schreiber, Stanley Tucci, Rachel McAdams, Mark Ruffalo, który był nominowany do Oscara. Razem z nim też podczas gali pojawił się ten dziennikarz, którego on zagrał. I faktycznie oni wszyscy stanowią gdzieś tło do opowiedzenia tej historii, ale bardzo fajnie na jednym poziomie grają. Wszyscy są, grają, wszyscy są zgrani, no tak jak mogę to powiedzieć.
I mi ten film zapadnie w pamięć, na pewno jeszcze do niego nieraz wrócę. Jest to jeden z lepszych filmów roku dwa tysiące piętnastego. Jak miałabym być szczera, to faktycznie tutaj z tej całej stawki to ja obstawiałam gdzieś Pokój, Spotlighta i Spotlightowi rzeczywiście kibicowałam i Zjawę. Zjawę, która mimo tego, że gdzieś wszyscy nazywają wydmuszkę dzieło Iñárritu, to ja się z tym nie zgodzę, ale, ale to już historia na zupełnie, ale to już temat na zupełnie inną historię. To ja Was żegnam i do zobaczenia. Pa!